Becia,
Słucham cię, Michael.
podjedź po mnie. Niedaleko lasu.
Jadę po ciebie, Michael.
Czekam tu na ciebie.
Będę za chwilę. Witam cię, Michael. Mam nadzieję, że nie czekałeś długo. Zapraszam.
Becia, bagażnik.
Już otwieram. Co u ciebie, Michael? Będziesz prowadził?
Dobra, to ja teraz prowadzę. Najeździłaś się już sama. <laughs>
Autokierowca wyłączony.
No i powiem ci, Becia, tak, że poznałem znajomego przez online.
Co tam, Michael? Przez internet?
No tak.
Wow.
Także widzisz, da się, da się. I to dzięki, powiem ci, biznesowi.
Jakiemu biznesowi?
Jaki biznes? No właśnie, jaki biznes?
Nie bardzo rozumiem, możesz wyjaśnić?
Platforma, na której nie dość, że zarabiasz, to jeszcze poznajesz fajnych ludzi. I właśnie jadę na takie spotkanie. Właśnie jadę. Mało tego, na roladę z kluskami. <laughs> Spotkamy się między sosem. <laughs> Można tak powiedzieć.
No to smacznego.
O, dziękuję, dziękuję.
Jedziemy na spotkanie, rozumiem.
Także wieź mnie na spotkanie. Dobra, to ty prowadzisz.
Przejmuję kontrolę nad pojazdem.
Chwilę poprowadź. No siema, Kacper. No siema, siema. Na tę roladę z kluskami się umawiamy, nie? No. Dobra, to jadę właśnie do ciebie. Właśnie między sosem. <laughs> Dobra, to trzymaj się, stary. No hej. Dzięki, Becia.
Nie ma sprawy.
Teraz przejmuję kontrolę nad pojazdem.
Autokierowca, deaktywacja.
A jeżeli ty masz problem z znajomymi albo znaleźć kogoś porządnego, fajnego człowieka, nie ma problemu tutaj na platformie. Nie dość, że zarobisz, to jeszcze poznajesz nowych ludzi i to naprawdę fajnych ludzi. Także tutaj naprawdę jest możliwość rozwoju, jest poznawania nowych ludzi i oczywiście zarobku. Także pozdrawiam i zapraszam. Weź, wieź mnie do znajomego.
Się robi, Michael.
A ja sobie odpocznę.
Autokierowca aktywacja.